Mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. Remember me for centuries.
Witam Was ponownie na kanale Powędkujmy. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak zmontować dwa podstawowe zestawy do połowu metodą. Zestaw zwykły, czyli samozacinający, oraz zestaw z tak zwanym stoperem, czyli zestaw przelotowy na delikatne brania, szczególnie teraz, gdy zaczniemy łowić ryby na wiosnę. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, w jaki sposób przygotować zanętę, bardzo prostą, przy użyciu zwykłej bazy oraz mielonego peletu truskawkowego oraz jak, w jaki sposób rozmoczyć pelet dwumilimetrowy halibutowy, żeby się nadawał do użycia do naszego koszyczka i żeby się nie kleił do naszej formy i był odpowiedniej konsystencji i lepkości, żeby nie mieć problemu z tym wszystkim na łowisku. Tak więc pora podwinąć rękawy i brać się do roboty. Zaczniemy teraz od przygotowania bardzo prostej, ale jakże bardzo skutecznej zanęty do połowu method feeder, którą ja często stosuję i wiele razy mi się sprawdziła. To możecie zobaczyć oczywiście w filmiku pod tytułem Zasiadki dwa tysiące czternaście. Co potrzebujemy do zrobienia tej zanęty do metody? A więc tak, w pierwszej kolejności potrzebujemy najzwyklejszej bazy wędkarskiej, obojętnie jakiej zanęty. Ważne, żeby miała drobną strukturę, co jest bardzo ważne przy łowieniu na metodę, żeby nam odpowiednio pracowała pod wodą w naszym koszyczku. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy, to jest, ja tutaj mam mielony pelet truskawkowy, jest on zmielony dość drobno w młynku do kawy. Widzimy, są tu małe grudki, ale to jest normalne, bo ponieważ pelet jest bardzo tłusty, tak więc nie unikniemy tych grudek oczywiście. Kolejną rzeczą, jaką potrzebujemy, to jest oczywiście woda. Ja tutaj mam wodę prosto z kranu, ale oczywiście najlepsze by była woda z łowiska. Wiadomo, ryby są przyzwyczajone do tej wody, tak więc zanęta nie wzbudzałaby żadnych obaw wśród naszych potencjalnych ryb. A więc zaczniemy od tego. Wsypujemy, a już Wam mówię, tu jest jeszcze wiaderko, w którym wymieszamy oczywiście naszą zanętę. A więc zaczynamy. Pierwszy etap, wsypujemy naszą bazę. Staram się zawsze robić bazę z peletem w stosunku jeden do jeden, ponieważ wtedy mam pewność, że to będzie odpowiednio pracowało według mnie na naszym łowisku. Wsypujemy pelet. Teraz wszystko dokładnie mieszamy, żeby się składniki ładnie połączyły. Widzimy, nasza zanęta zmienia kolor. Tu mamy jakąś taką, o, nawet został pelecik. Tutaj taki, to możecie zobaczyć, truskawkowy jeden się ostał.
Mieszamy to wszystko razem, żeby to miało jednolitą konsystencję, barwę. Mocnymi ruchami, nie ma co się obawiać, że się coś wysypie. Następnym etapem dodajemy, mieszając, dodajemy odrobinę wody. Cały czas mieszamy, dodajemy wodę. Pamiętajmy, żeby naszej zanęty, lepiej naszą zanętę nie dowilżyć, niż ją przemoczyć, bo trzeba wiedzieć o tym, że każda zanęta po nawilżeniu wydaje nam się odpowiednia. Ale z reguły po pięciu do dziesięciu minutach ona jest za sucha, ponieważ wszystkie składniki wpijają wodę. Mieszamy wszystko. Się woda dobrze rozprowadzi w naszej zanęcie. Jeszcze damy odrobinkę wody. Ja tu odłożę tą wodę, bo myślę, że już wystarczy. Jeszcze możemy ją tak w rękach bardziej rozproszyć. Jak widzicie, zanęta nie jest za mokra ani za sucha, bardzo ładnie się formuje. Ale gwarantuję Wam, za pięć minut sprawdzimy, jaka ona będzie i zobaczycie, jak bardzo ona wpiła tą wodę, którą przed chwilą wlaliśmy do niej. Kolejną podstawową zanętą, którą używam do połowu metodą, jest oczywiście bardzo drobny pelet. Tutaj akurat mamy pelet o granulacji dwa milimetry. Jest to pelet halibutowy, tak jak widzicie, bardzo drobny. Też powinniście dostać taki pelet w waszej miejscowości, w sklepie wędkarskim możecie kupić przez internet. I co? Potrzebujemy peletu, odrobinkę i oczywiście wody oraz naczynia do mieszania tych dwóch składników. Wsypujemy pelet do naszego naczynka, pudełeczka i powoli dodajemy wody. Oczywiście wszystko mieszamy. Musimy to robić bardzo ostrożnie, ponieważ zbyt duża ilość wody rozpuści nam pelet, dlatego oczywiście nie chcemy. Pelet powinien być mokry, ale nie powinien się całkowicie rozpuścić, ponieważ nie będzie on spełniał swojej, będzie taka po prostu breja w naszym koszyczku, nie będzie to niczemu służyło praktycznie. Wyjmiemy po dwudziestu minutach, po pół godzinie zestaw z wody, a tam będzie dalej nasz pelet. Widzicie, wlałem troszkę wody, pelet już jest praktycznie cały mokry, jeszcze go troszkę pomieszam.
Jest taki teraz błyszczący, bo cały się pokrył wodą. Może to zobaczycie, zaraz wam pokażę. Jest taki błyszczący, ale widać, że jeszcze troszkę mało wody, tak więc odrobinkę, ale już, o, proszę bardzo, klei się, tak więc jest dobrze. Wchłania powoli wodę. Jeszcze troszkę wymieszamy. Proszę, jak bardzo ładnie się formuje. Ale widać, że bardzo się kruszy, tak więc dodam jeszcze odrobineczkę, ale to odrobinkę wody. Nie za dużo. Dalej ciągle mieszamy. Trzeba pamiętać, żeby dokładnie wymieszać pelet z wodą, żeby nie zostawić miejsc bardziej dowilżonych i mniej dowilżonych. O, proszę, teraz widzimy, jak nasz pelet praktycznie nic się nie rozpuścił, ale widać, jaki, jaki on jest po prostu lepki i jest cały. Jakbyśmy nie dodali nic wody. I właśnie o to chodzi w wojnie na metodę, żeby nasz pelet był bardzo klejący, ale był cały, nie rozpuszczony, tylko taki sypki, żeby po uformowaniu kulki można go było spokojnie rozkruszyć. Ale odstawimy go jeszcze na parę minut i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Sprawdźmy teraz, czy nasza zanęta jest gotowa do użycia, czy się odpowiednio trzyma naszego koszyczka, nie przykleja nic do ścianek formy, czy nie jest za sucha, ani za mokra. Bierzemy w tym celu formę. Tu jest akurat forma medium E S P. Do tego koszyczek. Koszyczek sobie kładę tutaj na dno. Do formy nasypujemy naszej zanęty. Delikatnie tutaj wygładzamy górę. Nadmiar do wiaderka. Bierzemy nasz koszyczek. Przykładamy do formy od góry. Odpowiednio kształtem. Ciężko się pomylić, ponieważ forma jest dopasowana odpowiednio do koszyczka. Ściskamy wszystko razem. Możemy to robić mocno, możemy mniej. To zależy, jak chcemy, żeby jak długo nasza zanęta pracowała po prostu w naszym koszyczku, żeby czy ma się szybko rozmywać, czy wolno. Na jakiej odległości łowimy, głębokości. Gdy już ścisnęliśmy naszą zanętę wraz z koszyczkiem w formie, delikatnie rozchylamy ścianki i wyjmujemy. Proszę bardzo. Mamy gotową do użycia, do zarzucenia formę wraz z zanętą. Proszę bardzo. Tutaj oczywiście u góry powinna się znajdować nasza przynęta, pelet, kukurydza czy kulka, ale to w dalszym części filmiku Wam pokażę, w jaki sposób po prostu użyć formy, przyponu.
Jak zaprezentować naszą przynętę w takim oto koszyczku wraz z zanętą. Nasza zanęta okazała się odpowiednio nawilżona do stosowania na naszym łowisku na metodę. Teraz sprawdzimy, jak będzie się zachowywał nasz pelet po nawilżeniu. A więc znowu bierzemy formę, oczywiście medium, tak jak poprzednio. Tu sobie odkładam koszyczek, bierzemy pelecik, wsypujemy tutaj. Jak widzimy, pelecik zachowuje się tak, jakby nie był nawilżony, ale tak naprawdę, proszę, po ściśnięciu ręką bardzo ładnie się klei, formuje, tak samo ładnie się rozkrusza. Tak więc wsypujemy go dalej do formy. Robimy to tak na płask. Bierzemy nasz koszyczek, przykładamy i wszystko mocno ściskamy. Jak widzicie, pelet jest z wierzchu jest miękki, klejący, a w środku pozostaje jeszcze twardy i nasz koszyczek nie wchodzi tak głęboko do formy jak przy użyciu zanęty. Sprawdźmy teraz, czy jest odpowiedniej konsystencji i czy nic nam się nie lepi do ścianek naszej formy. Proszę bardzo. Oto nasz pelecik, widzicie? Jest cały, praktycznie nic nie jest rozpuszczony, jak ładnie się klei. I w takim oto peleciku tutaj powinien się zastosować nasz pelecik przynętowy, kulka proteinowa czy kukurydza, może być inny kolor. Chociaż wiadomo, ryby niby się nie kierują wprawdzie kolorem yy, naszej przynęty, w ogóle kolorami, ale czasem warto spróbować jakiejś jaskrawej kolorystyki przynęty umieścić na takim czarnym otoczeniu naszego peletu. Mamy już gotowy pelet, mamy gotową zanętę. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób umiejscowić naszą przynętę w formie, żeby odpowiednio zaprezentować rybom w łowisku w celu skutecznego połowu. Do tego celu użyję dużej formy E S P Mega Method oraz wcześniej już zmontowanego, co widzieliście na poprzednich film-, filmikach, zestawu wraz z pływającą jaskrawą kulką proteinową. Zestaw sobie umieszczę tutaj na dole. Rękę wkładam na dół, ja tak zawsze robię na łowisku. Tutaj w formie widzicie takie wgłębienie. To jest wgłębienie po to, żeby tu umiejscowić naszą przynętę. Czy to jest pelet, czy kulka proteinowa, czy kukurydza. Umieszczamy ją w ten sposób. Haczyk w tą stronę, jak widzicie. Tutaj mam nasz przypon do koszyczka. Wsypujemy zanętę.
Delikatnie nadmiar oczywiście ściągamy. Tu możemy sobie delikatnie uklepać paluszkiem. Bierzemy koszyczek. Przykładamy odpowiednio do formy. Ściskamy wszystko razem. Tak jak widzicie, koszyczek głębiej wchodzi w formę, bo zanęta oczywiście jest miękka, nie tak jak pelet, że jest twardy i nasza nasz koszyczek praktycznie nic nie wchodzi. No i co? Zobaczmy teraz, w jaki sposób nasza przynęta będzie się prezentowała rybom w tym oto koszyczku. Delikatnie wyciągamy nasz koszyczek zanętą z formy. Proszę. Co się ukazuje naszym oczom? Już Wam pokazuję. Widzicie? Troszkę Wam odsłonię tutaj. Tutaj jest nasza kuleczka, jest haczyk. Zestaw upada do wody. Tak leży na dnie, w ten sposób jak na mojej ręce. Ryba płynąc oczywiście je naszą zanętę i przy okazji natyka się na pyszny smakołyk. Połyka go, ucieka i w tym momencie się zacina, bo zestaw jest, ten akurat oczywiście zestaw jest samozacinający. Przed momentem widzieliśmy jeden z zestawów samozacinających Mega Method do połowu większych ryb wraz z pływającą kulką proteinową. Umieściliśmy w nim zanętę, tak jak to widzieliście. Teraz pokażę Wam lżejszy zestaw przelotowy z pływającą kukurydzą, który będziemy stosować na delikatne branie na wiosnę, późną jesienią. Myślę, że niedługo wybierzemy się wraz z tym zestawem nad wodę, jeżeli oczywiście woda pozwoli. A więc tak, mamy tutaj małą formę, mamy nasz pelecik, który przygotowaliśmy przed chwilą. Widzimy, on się bardzo ładnie lepi, ale tak, tak samo się ładnie kruszy. Nie powinien nam się ten pelet lepić do rąk, ponieważ wtedy będzie nam się lepił do ścianek formy. Bierzemy nasz zestaw z przyponem z pływającą kukurydzą. Kukurydzę umieszczamy tutaj, tak jak w poprzedniej, w większej formie, w zagłębieniu. Tutaj mamy nasz haczyk. Bierzemy sobie pelet, wsypujemy tutaj. Możemy dać więcej. Nadmiar delikatnie zgarniamy. Mamy to gotowe. Bierzemy nasz koszyczek. Układamy odpowiednio do formy. Teraz wszystko ugniatamy ładnie. Ściskamy boki, z góry ładnie ugniatamy. I zobaczymy, czy wszystko odpowiednio nam się tu zlepiło, czy nic się nie przylepi do ścianek. Ja zawsze sobie na początku odchylam trochę tak boki formy. Delikatnie. I proszę, nasz zestaw przelotowy do połowu na kukurydzę pływającą mamy gotowy wraz z peletem. Widzicie, pelet jest cały, praktycznie nierozpuszczony. On nam w wodzie będzie ładnie się prezentował. I widzimy, jak kukurydza ładnie się prezentuje na tle czarnego peletu. I taki zestaw po prostu zarzucamy i czekamy na pierwsze, pierwsze nasze branie ryby.
Wiemy już, jak rozmieszać odpowiednio zanętę, żeby była odpowiednia konsystencja, żeby nic nam się nie lepiło do formy oraz elegancko się prezentowało w naszym koszyczku wraz z przynętą. Tak samo wiemy, jak rozmieszać z wodą nasz pelet, jaką ma mieć konsystencję, jak ma wyglądać, jak go umiejscowić wraz z przynętą w naszej formie w celu łowienia metodą. W następnym odcinku przedstawię Wam, w jaki sposób nasze dwa zestawy, które wykonaliśmy przed momentem, będą się zachowywały po napełnieniu czy zanętą, czy po prostu peletem pod wodą, tak by ryby je po prostu widziały. Nie wiem, czy ktoś z Was sprawdzał, w jaki sposób taki zestaw po zarzuceniu do wody się zachowuje, ale ja Wam to przedstawię w domowych warunkach, w znaczeniu z wodą. Tak więc zapraszam Was do oglądania następnego filmiku. Proszę Was także bardzo o to, żebyście dodawali komentarze. Jeżeli komuś się to podobało, zachęcam do dawania łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału. Tak więc oczekujcie następnego odcinku z cyklu Podstawy Method Feeder na kanale Powędkujmy. Zapraszam.